Cześć, tu Bruder Fan od Kuchni. Słuchajcie, rozdział numer dwanaście, dwunastego grudnia. Tak więc czytamy. Już mamy prawie połowę książki. Lecimy z tematem. Ostatnio było ten rozdział, gdzie robili te lalki i tak dalej, nie? Tutaj o tak było. Teraz jedziemy dalej. Trzeba przyznać, że narozrabialiśmy. Westchnął ciężko Mruk, wkładając ręce do kieszeni spodni. Stał wraz z swoimi towarzyszami na obrzeżach rynku wioski elfów. Po wypadku z czerwonym przyciskiem i mówiącą lalką wszystkie trole, nawet te, które nie miały z tym nic wspólnego, zostały w uprzejmy, ale zdecydowany sposób wyproszone z fabryki. Rozglądały się teraz po opustoszonym ryneczku. Choć elfy zrobiły co się dało, aby naprawić szkody uczynione przez trole i krasnoludki podczas próby dekorowania domów i choinek, te rezultaty były opłakane. W rogu sterczał kikut ułamanego drzewka, który jakiś optymista usiłował przyozdobić, owijając łańcuchami skrepiny. Część lampek zawieszonych na okolicznych domkach stłukła się, a część przestała świecić. Nawet bożonarodzeniowe girlandy zwisające dookoła okien i drzwi wyglądały na mocno sfatygowane. To tak mają wyglądać dekoracje świąteczne? Moje pierwsze święta w życiu i muszę przyznać, że jestem lekko rozczarowana. Lalka wydała swoje słodkie usteczka i pokręciła głową z dezaprobatą. Siedziała na ramieniu Mruka i obserwowała wszystko z góry. I nie przestawała trajkotać. Myślałam, że wszystko będzie bardziej błyszczące, eleganckie, a tu nic. Smętnie jakoś. Te posążki krasnoludków za fontanną też takie jakieś... Posążki? Krasnoludków? Używił się Mruk i niepewnym krokiem zaczął iść w stronę środka ryneczku. Maciejka? Zawołał przytłumionym głosem. Wy tutaj? Myślałem, że pracujecie w czytelni. Za fontanny wyjrzało jedno oko i jeden mały, czerwony nosek. A wy? Znowu nas szpiegujecie? Myślałem, że jesteście zatrudnieni w fabryce. Hmm, mruknął prze, prze, Mruk przełknął ślinę. Byliśmy, ale wyrzucili nas. Hi, to było do przewidzenia. Maciejka aż ujęła się pod boki. Nawaliliście, co? Wiedziałem, że tak będzie. A wy co tu tutaj robicie? Maciejka nabrała powietrza i powiedziała powoli. Nastąpiły niespodziewane komplikacje. Nas też wyrzucili. Przyłapali nas na odsyłaniu listów. Nie mogliśmy sobie poradzić z życzeniami dzieci. Wyjaśnił szczerze malutki krasnoludek z odstającymi uszami, wystawiając głowę z drugiej strony fontanny. A ty siedź cicho, koszałku! Ofuknęła go Maciejka. Po co im się przyznajesz? To nasi wrogowie. I co to w ogóle za lala na twoim ramieniu, Mruku?
Dałam sobie na imię Adelaida, wyjaśniła laleczka, machająca nogami i przytulająca się do ucha Mruka. Adelaida, tak? No proszę, proszę. Maciejka znowu ujęła się pod boki. To długa historia. Nie zaczynaj awantur, proszę. Mruk ciężko westchnął. Trzeba pomyśleć, co zrobić dalej. Ja nic nie zaczynam, prychnęła krasnoludka. Ja uważam, że to trzeba skończyć. Ta wioska elfów jest za mała dla trolli i dla krasnoludów. Ktoś musi odejść i to właśnie wy. Przynosicie nam pecha. Tak? Mruknął Mruk, a jego głos przytoczył się jak grzmot po opustoszonym rynku. No to nas zmuście, maluchy. Jeszcze tego pożałujecie, wielkoludy, syknęła Maciejka. Krasnoludki do boju! Zza fontanny wysypała się chmara krasnoludków. Ku nim wolnym krokiem podchodziły trole. Mruk zdecydowanym ruchem zdjął Adelaidę z ramienia i posadził na obramowaniu zamarzniętej fontanny. Poczekaj tu, powiedział groźnie. Musimy dać tym uprzykrzonym myszom nauczkę. Nie! Rozległ się znienacka krzyk, tak pełen złości i gniewu, że zarówno trole, jak i krasnoludki stanęły nieruchomo. Na brzegu rynku stała słodyczka. Jej ręce zaciśnięte były w piąstki, a w oczach błyszczały wielkie, okrągłe łzy. Psujecie nam całe święta! Jeszcze chcecie coś poniszczyć? Zobaczcie, jak przez was wygląda nasza wioska. Tak bardzo żałuję, że święty Mikołaj pozwolił wam zostać, wykrzyczała elfka, a jej spiczasty nosek aż pobladł ze złości. To wszystko ich wina, powiedzieli równocześnie Maciejka i Mruk. Nic mnie to nie obchodzi. Ciągle się kłócicie i przez to wszystko rujnujecie. Przyjęliśmy was, pomogliśmy, to powinniście się dostosować do naszych zasad. A my się zajmujemy przygotowaniem świąt. Wiecie w ogóle, co to są święta? To czas wybaczania. Elfka krzyczała dalej, aż w końcu zaprychała i głos jej się załamał. Nie potrafili, nie potraficie żyć z nikim w zgodzie, ani pracować jak my. Może wszyscy powinniście odejść. Pomyślcie o tym, powiedziała i już spokojnie i odwróciła się plecami. Zapadła cisza. No to wam się oberwało. Raźny głosik Adelaidy poniósł się po mokrym śniegiem ryneczku. Pokrytym śniegiem ryneczku. Ale muszę przyznać, że zasłużyliście sobie. Lalka strzepnęła nieistniejący pyłek z rąbka spódniczki i ciągnęła dalej. Tak jak na to patrzę, to nie, star- nie staracie się za bardzo, co? A ty siedź cicho. Ledwo co dostałaś, dostałaś głos i już ci się wydaje, że możesz się wypowiadać na każdy temat. Ofuknął ją Mruk.
Maciejka wzięła głęboki wdech. Możemy spróbować pracować bardziej po waszemu i stosować się do waszych reguł, powiedziała chłodno do zgarbionych pleców słodyczki, ale nie będziemy żyć w zgodzie z trollami. Po prostu nie możemy. Od wieków się kłócimy i już. To nasza tradycja. Oni muszą odejść. Maciejka wyjątkowo ma rację, przytaknął Mruk. Krasnoludki to nasi odwieczni wrogowie. Do was, elfy, nic nie mamy, dodał szybko i naprawdę chcemy włączyć się w wasze przygotowania. Ale z krasnoludkami pracować nie będziemy. Nie ma mowy. Za bardzo działają nam na nerwy. A wy ciągle swoje. Mamy was dość! I jednych, i drugich. Słodyczka tupnęła nogą i nie oglądając się za na trolle i krasnoludki ruszyła przed siebie. Na rynku zapadła cisza. Jak na komendę z nieba, z nieba leniwie zaczął spadać śnieg, pokrywając białym puchem bruk, zamarzniętą fontannę oraz znieruchomiałe postacie troli i krasnoludków. Adelaida kichnęła. To co? Bijecie się czy nie? Zapytała. Bo jak nie, to jakoś zimno mi się zrobiło. Może byśmy się przenieśli w nieco cieplejsze miejsce. Maciejka otrząsnęła się ze śniegu. To się przenoście. Najlepiej na biegun południowy, oznajmiła ze złością. Krasnoludki, idziemy stąd. Ale to jeszcze nie koniec, dodała ostrzegawczo i oddaliła się z godnością. Jej czerwona spódnica tylko migała wśród padającego bezszelestnie śniegu. Ale tam się narobiła awantura, co, Antoś?
Tak.
I co myślisz?
Że będzie ciekawe jutro.
No, zobaczymy, co będzie jutro. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.